Proszę Państwa, no jestem niezwykle zadowolony, że Państwo taką miłością do literatury tutaj pałają, a zwłaszcza do poezji. No i na życzenie Państwa ja się muszę słuchać, znaczy chętnie się słucham, bo ja też lubię literaturę, a poezję tak samo. Mamy tutaj kolejny taki kącik poetycki. Tym razem zacznę od takiego smutnego wiersza Jana Lechonia, który tak naprawdę nazywał się Leszek Serafinowicz, ale miał taki pseudonim literacki Jan Lechoń. No i kiedy już był na emigracji w Nowym Jorku, to napisał taki wiersz, no właśnie wyrażający, że tak powiem, nastrój takiego emigranta. Ale nie to, nie ten nastrój jest tutaj najciekawszy czy go, najbardziej godny uwagi, tylko punkt odniesienia, jaki Lechoń do obecnej swojej sytuacji przedstawia, ale to Państwo sami tu ocenicie. Smutek mnie taki chwycił, że zda się aż skomli. Ani się przed kim żalić, kto wie, kiedy minie. Ach, gdyby można było usiąść przy kominie i czytać sobie stare wiersze Syrokomli i marzyć, jakbyś pocztą wędrował podróżną po owych lasach, rzekach, tych borach, tym zdroju i myśleć, że są wszyscy w przyległym pokoju, do od których ciągle listów wyglądasz na próżno. Cóż znajdę, kiedy wyjdę takiego wieczoru? Tu przecież wszyscy obcy i każdy gdzieś śpieszy. Ach, żadna mnie muzyka dzisiaj nie pocieszy, chyba aria z kurantem ze strasznego dworu. Proszę Państwa, to jest taki wiersz emigrancki Lechonia, a dla pewnej symetrii jeszcze drugi taki wiersz, też napisany na emigracji, ale na samym początku, przyjaciela zresztą Jana Lechonia, Antoniego Słonimskiego. Wiersz pod tytułem Drzewa. Wiedziałem zawsze, piękne są drzewa w Fontainebleau, zwłaszcza pod wieczór, gdy złoto nieba biorą za tło. Uczył mnie tego, trafiał wierszami w serce do dna, ten, co się teraz modli za nami z Place de l'Alma. Lecz nie wiedziałem, co najważniejsze, ach, uczeń zły, francuskie drzewa, choć najpiękniejsze, to drzewa z mgły, a nam potrzebny las, który śpiewa, szumiący bór, konar prawdziwy twardego drzewa i mocny sznur.
Proszę Państwa, to był wiersz Antoniego Słonimskiego, a teraz jeszcze jeden wiersz Jana Lechonia, napisany jeszcze w okresie międzywojennym z okazji pogrzebu Słowackiego, Juliusza Słowackiego na Wawelu, bo jak wiadomo, tam jest pochowany. Wiersz może by nie zasługiwał na szczególną uwagę, gdyby nie jego zakończenie, jak gdyby no, taka mocna puenta, zresztą sami Państwo, sami Państwo się zorientujecie. Wiersz nosi tytuł Włosy Słowackiego. W gumowych rękawiczkach, jak trupie rękami, profesor śrut wsypywał w puste oczodoły. A żeby mógł być z tego pożytek dla szkoły i pragnąc zmierzyć ciebie ziemskimi miarami. Szuflami oto sypią w trumnę hebanową grudy ziemi francuskiej, co jest twym popiołem, i tylko pukiel włosów nad kościanym czołem ten sam jest, który lśnił nad twą żywą głową. Patrzymy nań w milczeniu, bo żadna cierpliwość jak za życia i teraz po włosach nie gładzi. Lecz gdzie chciałeś, tam wracasz. Bierzemy cię bladzi i wiemy, nie ma śmierci i jest sprawiedliwość. Tę trumnę całą w kwiatach, tę drogę wspaniałą, bicie dzwonów i blask ten, co Kościół rozjarzył. Kiedyś sobie ubogi suchotnik zamarzył. Padły państwa olbrzymie, aby tak się stało. Proszę Państwa, a teraz trochę zmienimy nastrój i przechodzimy do Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego, ale tutaj chyba, chociaż nie, dobrze, to tak, jakie to są, jakie to są dylematy poety. I Gałczyński napisał to, przedstawił te dylematy i obawy poety w takim wierszu Boję się zostać wieszczem. Nie mówię, żem jest geniusz, lecz i nie dupa. Też bym napisał dziadu, się, gdybym się uparł. Różne takie dziewice mdlały pod księżycem, a Gustaw by przedstawiał jak zwykle trupa. Potem bym oczywiście stworzył część trzecią, na radość ponimirskim, na rozpacz dzieciom, a w specjalnym numerze na japońskim papierze faksimile by odbił Grydzewski Miecio. Gdybym się już w poezji onej rozruszał, w Paryżu bym napisał P. Tadeusza różnymi opisami, trzynastozgłoskowcami, naród bym, panie święty, do łez przymuszał.
Potem bym oczywiście był bardzo dumny, nawet bym do obiadu nie zlazł z kolumny i leżąc na kolumnie trawiłbym obiad dumnie, przygrywając na rymach trumny, kolumny. Lecz wszystko to, mój Boże, piękne projekty. Rozmnożyły się w kraju diabelskie sekty. Oszalałego boja napadła paranoja, wątrobę wieszcza gryzie jak złe insekty. Ot jeszcze wczoraj chciałem być polskim wieszczem, wzwyż i wszerz ducha skrzydlić jeszcze i jeszcze. Ale teraz nie mogę, rosnącą czuję trwogę, jak osika ze zgrozy serce szeleszcze. Bo przyjdzie boj i powie, wszystko to <clears throat> on miał sześcioro bliźniąt z Taubenhausówną, Raja Rozejcwanżeńka była jego kochanka, w Zakopanem się puszczał z Hozenpudówną. Każdy grzech palcem wytknie, zademonstruje, święte pieczęci złamie, powyskrobuje, dowiedzie <laughs> pewną, dowiedzie pewną strofą, że ukradłem gramofon pewnej damie. W ten sposób mnie zdyfamuje. Wtedy ja na pomniku i w cieniu wiązów stać będę sobie smutna figura z brązu, rękę do serca ładnie przyłożywszy bezradnie, łzy lać, lać będę łzy rzęsiste na spodnie z brązu. No, proszę Państwa, jak widzimy, to już wtedy było y, takie ryzykowne zostać wieszczem narodowym, a tu, bo co wieszcz robi? Wieszcz wieszczy, prawda? Wieszcz wieszczy. No i tutaj właśnie tak tutaj Gałczyński napisał taki wiersz, wieszczy pod tytułem Proroctwa. Kiedy koźli generał umrze wreszcie w Lizbonie, a ogniste trzy zera zalśnią na nieboskłonie, z dołu skoczy pantera, z góry jasna cholera. Artofilak z Ofiuchem uścisną sobie dłonie. Noc wszędy zapanuje, noc, jak, noc się jak smok opuści, wyjdą na ciemność szuje, szulerzy i oszuści, dyplomaci i zbóje, mordercy a popsuje. Toż będzie radość wielka, gdy wpadną do czeluści. Wszystko dokładnie będzie, jak przewidział ksiądz z Dukwi. Księżyc może i wzejdzie, ale o kształtach brukwi, a w niejednym urzędzie strach na kasjera siędzie i pępek mu odgryzie, po czym <laughs> w jelicie utkwi.
Zapanują owady, żuczki, sine muszyska, kleszcze, wszy, ćmy, cykady i straszne pajęczyska. Różnorakie szkarady wyjdą z diabłej szuflady, nawet świetlik nieboże, któremu nóżka <laughs> błyska. Poeci będą wyli, że księżyc jest jak kula. Darmo, nikt od tej chwili na kulę nie wybula. Dość żeście nas mrodzili, jambografowie mili, śmierć rękopisy oszczy, sympatyczna babula. Takoż ożralcy kosie nie ujdą żadnym torem. Tych po czerwonym nosie pozna diabeł wieczorem. Żegnaj pieczone prosie i madero w bigosie. Uważ byku ofijuch siedzi w bułce z kawiorem. Jedzie, jedzie ofijuch, jedzie jajami dzwoni, w przodku niby na kiju, z tyłu niby lajkonit. Wiwat krescat ofijuch, zagłada świńskich ryjów, który się nocą wykluł na wileńskiej Smorgoni. Kończę wieszczyć. Pargamin zapisany, noc głucha, lecz dodam pod liniami, że nastąpi posłucha. Bierz na smutki Jan Kamin lub krople siwy bramin. Grunt to grunt, na tym gruncie trzymaj się ofijucha. Proszę Państwa, i jeszcze nieśmiertelny poemat Gałczyńskiego, tylko trochę długi, nie wiem, czy Państwa tutaj nie znudzę tym, ale warto, warto, bo tutaj takie różne są smaczki w tym poemacie. Poemat nosi tytuł Tatuś. Kiedyś lubił rydzyki w occie i rewolucją straszył. Dzisiaj pracuje na poczcie, skubnięty ptaszek, biduś, tatuś. Już dzisiaj inteligenckie kiszeczki rydzyków strawić nie mogą, a rewolucja podchodzi jak księżyc pod płot, ale zupełnie inną drogą. Rano, szaro, czkawka. Może to serce, może żołądek. Pod fotografią Sławka pije tatuś mdły wrzątek. Szklanka pachnie marynowanym śledziem. Trudno, jak się komuś nie wiedzie, to się nie wiedzie. Wokół tatusia przy okrągłym stole cztery potworki. Zuza, Kiciusia, Zbyszek i Bolek. Trącony psychicznie, łyka korki. Przedwczoraj łyknął korek od szampańskiego. Byli czasy przed wojną, panie tego. Patrzy tatuś na dziadki. Jacy to mali, jacy ospali, monstrualni ludzie. We mgle je spłodził w nostalgii oraz w ogromnej nudzie.
W pół do ósmej. Już odchodzę do biura i żeby mi na obiad była zupa, a nie lura. Oto biuro. Kałuża niepokoju. Od ósmej do trzeciej tatuś się czołga. Potem obiad, znów dzieci i tak jest zimno i bez jutra w pokoju, że tylko płakać lub bluźnić lub śpiewać Wołga, Wołga. Po obiedzie tatuś zasłania okna mapą z rolety krawaty i liczy wydatki na podatki i składki. A jak liczy, to rzuca obelgi na władców matki. Czyli, że co do tych okien, to każdy kraj ma gestapo. Liczy tatuś, raz, dwa, trzy, daj na polski biały krzyż, daj na zakup nowych trąb, daj na kop i daj na lop, bo mówiła żony ciotka, tych co płacą nic nie spotka. Daj na kurpiów, daj na łęków, na Łemków, na spółdzielnię Chatka Zemchu, na Związek Obrony Błaszek, na wystawę Polski Ptaszek, daj na Pal i Pan i Puk i na Ligę Pol- Polskich Dróg, na O R P Józef Konrad i na Bal Krajowa Flądra, na Konopie i Filipa i na Klub Polskiego Grzyba, i na Titi i na Bobo, i na Aha i na Ocho, i na Ligę Bić czy Wolno, też na polską macierz szkolną i na morze, i na góry, i na Hewrę pań ponurych, na księżyc i na kometę, na te sprawy i na nie te. Liczy tatuś, ach, nie toprze, bo jak nie dam, kto mnie poprze. I na album, i na medal, w łeb bym dostał, gdybym nie dał. Liczy tatuś i się głowi, płacze pióro w małych dłoniach i ze zgrozy tatusiowi rośnie w uch, z ucha pelargonia. Już wieczór. Ładny interes. Bolek łyknął korek od elektryki, a mamusia powiada do tatusia: szoruj Michałku po dwadzieścia deko tłuszczu roślinnego Ceres. Dobrze. Tatuś wychodzi żółty i nieufny w strasznych lakierkach bata. Idzie, marzy, aż tu przed dworcem głównym furczy transparent. Uczmy się latać. Uczmy się latać, tatusiu, beczy transparent. A tatuś ma przeziębiony pęcherz i w spodnie robi siusiu. Zapada noc, noc ponura, zasypia Polska, tysiące, tysiące tatusiów tęskniących do miłości. Tatuś przez sen, znów na święcie niepodległości będę moknął, jak co? Jak kura. We czwartek muszę iść na wiec ze Śląskiem Cieszyńskim. W piątek muszę odkupić skradziony kandelabr. W sobotę muszę skoczyć o tyczce.
Dla chleba. Cóż nie każdy tatuś jest Boguś Miedziński. Znów minął tydzień. Firmament chmurniej, jeśli słoneczniej, to w niedzielę. Kawa Enrilo, poranny kurier grzmi na kartele. Tatuś to czyta, tatuś ufa, na obiad będzie lepsza zupa. Tatuś się drze i pieni, dzieciny patrzą jak w cudaka i tak pod wpływem poranniaka rośnie w tatusiu Lenin. I wszystko było już tak październikowo i podział dóbr miał być zrobiony sprawiedliwie. Niestety, tatuś ni stąd, ni zowąd zatruł się szprotkami w oliwie. Umarł. Ja się nie śmieję. Dziękuję bardzo Państwu <laughs> za uwagę. Mam nadzieję, że te wiersze się spodobały, a następnym razem jeszcze jakieś inne wybiorę do kącika, gdzie puszczamy poetessy poezję.